Tworzymy wymarzoną kosmetyczkę z Sol de Janeiro. Och, tutaj oczywiście musi być różowa, bez dwóch zdań. Jeśli chodzi o płyny do mycia, to testowałam różowy i fioletowy. Ja jestem team różowy i to będzie w mojej wymarzonej kosmetyczce. Jeśli chodzi o peelingi, to słuchajcie, w ogóle nie miałam żadnego, ale widzę tutaj żółty, czyli pewnie zapach sześćdziesiąt dwa, więc zdecydowanie chciałam go przetestować. Jeśli chodzi o te balsamy, to z nich wszystkich miałam ten, ten i ten. I słuchajcie, najlepszą konsystencję takiego zbitego masła ma fioletowy, więc trafia do mojej ulubionej, wymarzonej kosmetyczki. Dezodoranty. I tutaj testowałam ten, ale bardzo bym chciała też ten o zapachu numer sześćdziesiąt dwa. Mgiełki. To jest chyba najcięższy wybór, bo lubię z nich sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem i nawet całkiem to siedemdziesiąt jeden polubiłam, ale no tutaj chyba serce zostawię dla sześćdziesiąt dwa. I co jeszcze? O, możemy sobie wybrać taki secik i powiem Wam, że na wyjazdy no chyba ach, sześćdziesiąt dwa, bo kojarzy mi się z wakacjami.